Jak MrBeast przeszedł od nagrywania filmików w sypialni do tworzenia wiralowych akcji? Trzy fakty, 60 sekund, zaczynamy. Fakt pierwszy. Zaczynał w wieku 13 lat, wrzucając filmiki z gier i komentarzami pod swoim prawdziwym imieniem, Jimmy Donaldson. Fakt drugi. Eksperymentował bez przerwy, liczył do 100 tysięcy, czytał słownik. Testował dziwne wyzwania, żeby zrozumieć, co staje się wiralem. Fakt trzeci. Wszystko reinwestował, wczesne zarobki szły prosto na większe produkcje. Z czasem przerodziły się w wysokobudżetowe akcje, które znacie. Bonusowy fakt, mocno postawił na hojność, ogromne rozdawnictwa, akcje charytatywne, to pomogło mu zbudować oddaną publiczność. Podsumowując, nieustanne testowanie, reinwestowanie i odważne pomysły zamieniły hobby nastolatka w imperium YouTube'a. Chcecie analizę jednego z jego wczesnych wiralowych filmików? Dajcie znać.